Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i witam się z wami z nowej mapy, z nową serią wkraczamy. Jeszcze pokażę, jest z nami dzisiaj nadchodzący wodzu. O,
Dzień dobry.
jest też z nami Mateusz, który także nadchodzi.
Dzień dobry.
I jest nasz prezes, jakże najważniejszy pan Agro Piotr Mosz,
Witam.
Który też idzie.
który też idzie, tak.
Idę. Idę.
Dobra, chudy chowamy, a my sobie, co my sobie będziemy robić dzisiaj? Dzisiaj sobie polecimy z nawozami. Z nawozami na kukurydzę. Czekajcie, bo teraz pogubiłem się, nie wiem gdzie mam iść.
Ej, ej.
Tutaj.
Prawo, na prawo. Tędy.
Aha. Już idę.
Nie biegaj.
Nie ten, nie, nie, nie znacie jeszcze mapki, bo w zasadzie my też ją dopiero poznajemy, ale jest to... To znaczy możecie w sumie ją znać. Możecie ją znać skąd?
Z live'ów.
Z live'ów, a przede wszystkim z fanpage'a Piotrka, do którego macie linka w opisie. Eee, tak jest. Mapka to P G R, w zasadzie jeszcze bez nazwy chyba, co?
No bez nazwy, nie wiem jeszcze jaką nazwę dać.
Jeszcze jest bez nazwy, ale myślę, że...
Na pewno będzie w nazwie P G R.
No wiadomo, no ale to też... To też, to też o to chodzi.
Ty. Ja mam nawóz.
No wiem, tam trochę mogło być. Generalnie chciałem jeszcze powiedzieć, że...
Tankuj się, Piotrek.
Wow. Wiecie, aha, nie tego mogę.
Ja będę ładował was?
No można.
Ej, czekajcie, bo ja nie wiem jak to...
No to trzeba opuścić, nie?
To opuścić.
No raczej trzeba będzie.
Ale on, jak opuścisz, to będzie całkiem przechylony.
Nie. No, takie raczywo.
To nie opuszczajcie. Ja chciałem powiedzieć jeszcze taką rzecz, że nie, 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 nie zrobimy czegoś takiego jak prezentacja map, czy tam gospodarstwa.
Yy, Mateusz, odjedź bardziej. Do przodu, do przodu, Mateusz.
Ponieważ yy, chcemy was troszeczkę zachęcić do tej, do, do zobaczenia tej serii.
Odsuń się się.
Yy, no i ta mapa, przede wszystkim mapa, że żebyście ją odkrywali razem z nami, tak to mogę ująć w sumie. Tak, tak ująłem oficjalnie, ale nieważne.
Sobie zrób to F O T.
No właśnie chcę to zrobić, póki Piotrek ładuje.
Wszyscy są, wszystkie traktory.
Ja poczekam tylko aż Piotrek... No w sumie dobra.
To ja.
O, dobra, mamy.
Ja mam chyba ciemniejszy, nie?
Ale co?
E, rozsiewacz.
Bo ja Mateuszowi ten, wziąłem y, już ten bez starych naklejek.
No, chyba.
Ten nowszy.
No.
O, Piotrek jedzie, dobra.
Pierwszego z brzegu biorę. Nie wiem ile wchodzi Big Bagów.
Hop, uwaga, lek.
Ej, bibagi się
Dwa.
Dwa, dwa.
sprawdziły?
Tak, sprawdziły się, dwa wchodzą.
No, pełne poszły. Ja już nie ładuję tobie.
No po dwa, bo to akurat, bo to jak naładowałem jeden, to było połowa.
Ja mam sześćdziesiąt sześć procent na dwóch, nie?
Kto ma naładowane już?
Nikt.
Wodzu.
Ja mam jednego, tak?
Tak.
Aha, czyli, nie, czyli dwa to nie jest pełno.
Nie, ja mam sześćdziesiąt sześć procent.
Ale to starczy nam, bo to pole jest ten. Ono jest duże, ale
Ale będzie.
Jak na cztery lecimy, to...
czterech. No, to starczy. To wodzu ustaw się już do...
Tak.
Do, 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 do...
Ja nie chcę prowadzić.
Ogólnie witam.
O, o, właśnie, zapomniałem.
Właśnie.
Cze-, przepraszam, Areczku.
Nic się nie stało, ja tutaj tak y, siedzę na czymś, także...
O, cześć, cześć.
Nawet nie usłyszałem, kiedy zaczęliście.
Jeszcze... Tle jeszcze z nami jest Arek, oczywiście Arikson. Także serdecznie też się z nim witamy. No i...
Jestem Arek i polecam tą mapę i tą serię.
Tak jest. I Arek, i Arek. I Arek też jest.
Jest operatorem koparek?
Niekoniecznie, ale, ale jest, po prostu jest.
Tobie chyba na razie jednego wsypię, bo nie mam jak wziąć drugiego.
Okej, spoko. Tak możesz zrobić.
Tak zrób.
Do tego jednego sobie wsyp. Akurat masz tam fajnie dwa takie.
Eee, wodzu, odsuń się.
Uuu.
Pięć.
Szybko odsuńcie się, wodzu i albo Mateusz, nie wiem, ale żeś... O.
Ale za późno, za późno, aj!
Jeszcze jednego będzie super.
Kurde, ale by było zdjęcie fajne. Generalnie to, kurczę, jaram się tą mapą.
Za chwilę zrobisz.
Jaram się tą mapą normalnie jak, jak, jak to się można jarać.
Przed chwilą se walił normalnie konia do tej mapy, nie?
Nie, prze, nie, nie przesadzę, nie przesadzę. Ja chciałem jeszcze powiedzieć...
Ale, ale, ta, ale tak było.
Tak. E, ja chciałem jeszcze powiedzieć, że...
Nie było takiego.
Nie było? No to dobrze.
Nie.
Chciałem też jeszcze powiedzieć, iż... E,
Gdyż, ponieważ...
Że?
zapomniałem, ale już sobie przypomnę zaraz.
Okej.
Nie no, nie, nie przypomnę sobie, dobra. Nie wiem. Aha, już wiem w sumie.
Jest.
Że mam też pomysł w sumie mm, na takie coś, jak wczoraj było na live. Arek mi to trochę podsunął, w sumie żeśmy razem to wykonywali i y, możemy też pograć coś takiego, jakie, że możecie w komentarzach pisać, jakie byście chcieli znać słowa, na przykład po śląsku, czy tam z jakich rejonów Polski, skąd my jesteśmy, czyli w moim przypadku na przykład, tak jak mówię, śląski, czy, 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 no, czy coś takiego, nie? I wczoraj na live właśnie się nam, nam to tak spodobało, bo widzowie pytali o jakieś tam słowo, na przykład, nie wiem.
Dupa.
Nie no, dupa nie. A nie, w sumie dupa, dupa, no dupa też może być w sumie, dobry przykład.
No.
A myśmy odpowiadali, odsuńcie się teraz, odsuńcie się. O, pięknie wyszło, dobra. No i widzowie pytali, a myśmy odpowiadali.
To było fajne jeszcze.
No to ruszamy panowie, nie?
Tak jest.
No to tam szerokości panowie, czy tam co, nie co robicie?
Szerokości.
Siebie.
Nawozy. To co, ogień w szopie, tak?
No ja poczekam, ja pojadę za ostatnim.
Poczekamy za Piotrkiem, nie?
Ogień w szopie, au!
Kto idzie pierwszy?
Mig, mig.
Kto idzie pierwszy?
Ja.
Najlepszy ciągnik to ma chyba Piotrek nawet. Taki, taki jest fajny i w ogóle dźwięki ma bardzo fajne. No także
O, drzwi da się otworzyć. Otworzę drzwi. A do przodu się otwieram, aj. To nie.
do tyłu lepiej się otwierają, nie?
No, na butnikach jak są.
Starej, staraliśmy się też takie fajne, znaczy fajne, no dosyć takie lepsze mody wybrać, żeby, żeby, no nie powiem wam, że jak na razie jest bardzo dobrze.
Nie lagowało, jest fajnie właśnie teraz.
Jakby coś, to wszystkie mody są wydane. Także nie pytajcie, czy...
Oprócz mapki.
No, ale powiedzmy, że z modów tych takich...
Ale kopci, że aż nie słyszę was.
Ale no strasznie kopci, na czarno.
Czekaj, czekaj.
Patrzcie to.
<clears throat> Ja zjeżdżam na chwilę, bo muszę ciszyć sobie grę.
Okej. Mój też fajnie chodzi, kurczę, bardzo fajnie, podoba mi się. A, tutaj musimy jechać.
Dobra.
No, on tak jak... Mój, mój jeździ, znaczy mój ma dźwięki takie, jakby zmieniał biegi. Może przez to tak zwalnia co chwilę, ale nie wiem w sumie. W którą stronę pojedziecie, panowie?
Wbija biegi mu.
W lewo.
O kurde, lagi mam.
Coś... A ja nie mam.
Ja też miałem, jak wjechałem na pole.
Dobra, to lecimy. Nie wiem, jaką kamerę wam tutaj mam ustawić. To zrobimy na chwilę tak, na chwilę tak. Żeby nie było tam, że... O, widzicie? On teraz zwolnił trochę. Nie wiem dlaczego w sumie.
To wolniej.
Zwolnił ten mój ciągnik, nie wierzę. Nie wiem, on tak jeździ, a wybija mu, no właśnie coś takiego.
Wybija mu biegi. No, na, trzeba na warsztat zajechać nim.
No, by trzeba było tam jakiemuś Mietkowi dać.
Miras, no, Miras spawacz naprawi.
No, trzeba by dać.
Mirasowi, spawaczowi, Arkowi, bo to on jest napraw.
Dookoła obieć.
No tak zrobię, bo tutaj
Tak zrób.
Zrobi tak, no.
No.
Jak my szybcy i wściekli.
Tak musisz zrobić, Seba.
szybko się wściekli.
No jak.
Te pole pójdzie nam w pięć minut.
No.
No to przeskoczymy na długo.
No, pójdzie szybko bardzo.
No to akurat dziesięć minut odcinek, po co dłuższy?
Na wszystkich tutaj takich zrobimy na kukurydzy.
Nie no, zobaczymy, bo potem będą dłuższe, to możemy tutaj jeszcze po, po naszej lewej yy, jest jeszcze jedna kukurydza, to tam najwyżej się skoczy. I Piotruś, jakbyś pamiętał o zdjęciu na miniaturkę, to by było super.
Oj. To bym musiał na chwilę zjechać na bok.
A, tutaj się wszyscy nie... Dobra, jadę tutaj.
Tak było. Tak jedź. Dokładnie.
Dobrze, że jest ten... Nie mamy tego modu na ubijanie.
No.
To jest, to jest głupi.
Nagniecenie.
<laughs> Połowę pola by nie było.
No, no
No.
Naprawdę.
żebyś wiedział.
Troszkę tak jeździmy, ale...
Byśmy zjeździli?
Tak jak Riot, robi, Riot robił wykopki i połowę ten. Wykopki czy to co to robił? Nie pamiętam. Nie, to wy robiliście.
My to robiliśmy. Ja z
Na rajskiej wsi.
No.
Kacprem.
No i wykopki.
Albo na Rejskiej Wsi, no, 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 no. A z Kacprem w sumie też chyba. To nie wiem, czy ten odcinek został
No, ze mną też.
No coś było, no.
opublikowany.
Pamiętam to.
Też to robiliśmy.
Generalnie patrzcie, patrzcie te tereny, nie, no masakra. Każda mapa chyba w F S-ie, przynajmniej w siedemnastce się chowa, naprawdę.
To ta przebija wszystkie.
Przy-, naprawdę jest mega, mega, mega. Nie wiem.
Ej, zostałem z tyłu.
Tak.
Aż się obrócę, zobaczę, kurwa, gdzie jestem.
Po drugiej stronie jestem.
Eee, dasz radę. Zgubić się nie zgubisz.
Właśnie.
No właśnie.
Naprawdę mega. Jeszcze oczywiście generalnie jeszcze mapa nie jest skończona, jakby tak kto pytał.
Przecież, przecież to jest twoja mapa.
I jeszcze myślę, że sporo się na niej pozmienia.
Zaraz przyjdę.
Dobra.
Aczkolwiek jest już w tym momencie jak dla mnie numer jeden, tak samo jak w piętnastce można powiedzieć, że była Dolnośląska Wieś. Tak tutaj śmiało mogę powiedzieć czysty, z czystym sumieniem, że, że będzie to ten P G R. To znaczy zależy, wiadomo, jak to lubi, jakie klimaty, nie? Ale,
No właśnie.
ale polskie stare klimaty to... No co jest z tym ciągnikiem, kurczę?
Ja właśnie wolę takie większe.
Na warsztat trzeba zajechać.
No naprawdę, bo kurczę, on jedzie, hamuje, jedzie, hamuje, jedzie, hamuje.
Obowiązkowo. <clears throat>
No ma zapa...
Mój tak samo.
Ma zapalenie raka Downa.
Ej, ruch wyłącz.
Rakadowny. O, oj, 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 ale tu by było teraz, ale wpadł.
Aha.
Nieważne, nic nie było, nikt nic nie widział, ruch drogowy wyłączony.
Reklama. Po reklamie.
Reklama po reklamie.
Właśnie.
<laughs>
Ostatnio żeśmy robili reklamy na tym, na Stopkowie.
Właśnie. I co, my nie zrobimy?
Arku, a powiedz mi. Arku, Arku.
Arek poszedł na Z W.
Aha, tak? Nawet nie wiem kiedy.
Tak.
O, widzicie, teraz znowu zwolnił. Bo jakby mu mocy brakowało, a ja wiem.
Mateusz, jedź.
A ja wiem czego. Nie wiem. Czemu on tak robi, to ja nie mam pojęcia, nie?
No nie pomogę.
Jadę, jadę, Piotrek.
Generalnie to nie wiem, gdzie mam jechać, nie? Bo tutaj wszędzie już widzę jakieś...
Jedź koło mnie tutaj, po lewej.
Okej. Dobra, muszę doczołgać się.
A jak my pół pola to chyba na raz zabraliśmy, ty.
Jak to już końcówka będzie.
No. Na cztery. Ładuję.
Ale tutaj mamy wszystko już...
Jadź, Baśka.
Nie, to jest już nawiezione.
<clears throat> Na środku jeszcze zostało.
No, nam na środek jeszcze został na pewno. Jadę na środek. O, tutaj jest już.
My sobie jedziemy takie <laughs> we trzech.
Odtąd zacznę.
Ja fotkę miałem robić.
No.
Może się zatrzymajmy, tak ładnie to wygląda, tak sobie jedziemy akurat.
Nie, możecie jeździć, ja się zatrzymam tutaj, na drodze tej polnej.
Ale Mateusz nie omijaj.
No, bo będzie po wypłacie.
No.
Dobra.
No tak hop siup.
Budy wyłączone, lecimy.
Ale zaraz będą kozackie foty, już to czuję. Patrzcie ten widok przede mną. No to mega jest. Patrzcie, no patrzcie, to jest jak, jak na żywo, nie?
No, na serio.
Widoczki jak nie wiem, piękny jest. Nie wiem, jak ten człowiek Piotrek to robi, ale
Kozak mapa.
lepiej, no to słowa nie opisują liczby, już tak, dwa na dziesięć. <laughs> Nie no, żartowałem oczywiście, żeby nie było.
No.
Gdzieś to słyszałem, ktoś tak mówił, nie?
Jeden na pięć, bo się skraca.
Kto to mówił? Nawet nie pamiętam teraz.
No nie pomogę.
Generalnie super wygląda i jest mega, mega, mega. I tak myślę w sumie, że może zrobimy ten odcinek tylko z tego pola, bo w sumie mamy już piętnaście minut prawie, że... No, trzynaście.
No.
Nie, to już końcówka będzie, to jeszcze jedno małe i...
No.
Naprzeciw, tam obok świń.
A tam obok chwilę jest małe, to możemy wjechać na nie w sumie.
No właśnie.
Wow, wow, wow.
Jedźcie obok siebie, to zrobię wam fotę.
Dochodzę.
Jadę.
Dochodzę.
To co teraz? Ja bym tutaj musiał zawrócić. No, tu jeszcze kawałeczek. Tu wyłączymy. Jakby kto pytał, to gram na padzie. Przez to może takie płynne ruchy umiem robić z kierownicą. Pięknie. Ja staram się mało mówić, bo te dźwięki jeszcze z tych maszyn, a te widoki, no patrzcie, pięknie. No cudownie.
A tam dalej jesteś? Do opryskania?
Jakoś foty mi nie wychodzą.
No.
E.
Ty tam pierdzielisz.
A i tutaj jeszcze.
Tam mały kawał... O, tam... Kto tam pojechał?
Ja, Mateusz.
No, tam był taki pasek na jeden rozsiewacz chyba.
Nie styknie.
Nie?
Nie.
Zobaczę, ile tam stało.
To już wszystko jest, więc można wyjechać.
<clears throat> No wszystko jest. Naprzeciwko tam, obok świń.
A można przejechać? Którędy przejechać, żeby nie po polu?
No tutaj do mnie wracaj.
Gdzie to? Tam.
Jazdem tutaj. Obróć się.
Je... Aha, że do wjazdu z powrotem.
No.
Tam, gdzie żeśmy wjeżdżali. A, no tak.
Tam po drugiej stronie też jest droga polna. Tam Mateusz możesz jechać.
Widać dym. Słuchajcie tego ciągnika, pięknie.
No.
A co tam? Dam wam nawet głośniej, słuchajcie chwilę. Tak wam dam, dam trzydzieści, macie. No nie powiecie, że nie jest dobrze.
No nie.
Ale dzisiaj to ping super jest.
No, ja w ogóle się dziwię, że mam taki ping.
Ja mam pięćdziesiąt, czterdzieści nawet dochodzi.
A ty, Piotrek, powiedz mi, powiedz, powiedz mi, Piotrek, ty jesteś przygotowany na nagrywanie, czy nie?
Kiedy?
No, na przykład teraz, skoro masz taki fajny ping, to ty nie bardzo.
Nie.
No dobra, to nagramy kiedy indziej.
Ja zaraz idę spać.
A, no to loko.
Ja tak samo. Także wiesz.
Spoko loko. Ojej, widzicie, ja mam full gaz, a on mnie zwalnia.
A tu jesteście, dobra. Już jadę do was.
Co, Mateusz?
Jadę do was.
Dobrze.
Za tobą, wodzu, jadę.
Jedź! Jedź w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, bo się stykniemy końcówkami.
Oj, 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 oj. Na szczęście tylko końcówkami.
No.
Dobrze, że nie czymś innym.
Ja jadę tam jakby coś tam, o tam właśnie, tam gdzie jadę. Tutaj macie świnki na tej mapce. Patrzcie, jak to kozacko wygląda. A czekajcie, ja normalnie chyba aż, aż pójdę i strzelę zdjęcie jakieś.
E, co ty? Po co? Nie warto.
Fajne są świnki.
Nie warto. Jeszcze ci jakieś te warningi wy, wyskoczą przy zdjęciu i tyle będzie.
A tam gadasz.
No.
Albo jakie inne errory. Pozdro dla kumatych, każdy wie, o co chodzi.
O, no. Jak, jak, jak myślę o tym, co myślisz, to, to myślimy o tym samym.
No. No tak, tak, o tym samym myślimy. Errory i warningi.
Nie wiem, o co chodzi, ale okej.
Czyli pozdrawiamy wszystkich errorów i warningów.
Tak, dokładnie. Jestem za.
Pięknie jest. A jak przyjdą żniwa, zobaczycie dopiero jakie to będą akcje. Żniwa albo
O, to jak
Ło.
kiszonka.
się zmieni ta mapa.
No, duża akcja.
Całkiem inaczej wygląda jak ten. Jak są...
Jak są żniwa?
Dużo wam tam zostało?
No.
No trochę jeszcze.
No trochę. Ale to zabierzemy tutaj chyba.
Pszenica wtedy jak fajnie wygląda. Na tych górkach.
<clears throat>
Nie wjeżdżaj tutaj, bo ja wezmę.
To.
To jedzie tutaj.
Aha, okej. Za mną ktoś jedzie? Za mną jedzie.
No.
Dobra, czyli ja tutaj już mam...
Halo?
Halo, halo.
Cześć, Areczku.
Cześć.
Areczku, musisz tego ciągnika naprawić nam, bo on tutaj nam bez warsztatu nie przeżyje długo, bo on cały czas mi biegnie na ten.
No właśnie.
A wie tak, jak,
Tam
Piotrek, ale ci
jak się nie dba, jak
spryskane czy
kurde dymi.
się nie dba, to...
namalowane?
Jak się nie dba, to się tak ma.
No Piotrek, ja cię przepuszczę.
Ile mamy?
Minut?
No.
Seba tam go katuje, to się nie dziwię.
Możemy jeszcze wjechać na jedno pole.
Dawaj tu naprzeciwko teraz. Wbijaj tu.
Okej.
Przyznaj się, Seba, że go skatowałeś.
Wow, za szybko trochę. Co, co zrobiłem?
Skatowałeś ten ciągnik.
To nie ja, ja go pierwszy raz użytkuję. Ja go dostałem jako używany.
No, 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 no.
Prawie nowy.
Jasne.
Właśnie widać w sumie prawie nowy. Kozak mapy.
No, bardzo.
Zresztą sami zobaczycie. Jak nie wbijecie mi tutaj pod tym odcinkiem dwustu łapek, dwustu, dwustu łapek, to trzysta, no dobra.
Trzystu łapek. Chciałeś powiedzieć.
W sumie trzysta, co to do was jest już teraz? Niech będzie trzysta łapek.
Znaczy generalnie to powinieneś, powinieneś się Piotrka zapytać, ile łapek ma być, także wiesz, bo to jego mapa, nie?
No właśnie, Piotrek, na ile oceniasz nasz odcinek?
O, ile łapek. Na ile?
No.
No.
Słaba trójka.
<laughs> Słowa trójka. Ale łapek ile? Pod odcinkiem.
Tak. <laughs>
Tak.
Tak.
Nie wiem, nie widzę jeszcze.
No to zobaczymy, no. Fajnie jakbyście wybili te trzysta, byłoby super mega. A jak ktoś
No.
Fajnie jakby było czterysta, no.
dotrwał do tego momentu, jakbyście ktoś dotrwał do tego momentu, to napiszcie też, że, że macie to,
No właśnie.
Że sześćset łapek jest.
że, że jest przede mną biogazownia i że jest sześćset łapek. O.
No! Chciałbyś.
O, masz po szybie.
Nie mam jeszcze pod żadnym odcinkiem tylko sześćset łapek. Nigdzie.
No a widzisz, a pod tym będzie.
Wszystko już tam?
<laughs>
Macie już to całe?
Ile jeszcze zostało?
No nie, jeszcze tutaj kawałek.
Środek został jeszcze tam, gdzie wodzu jedzie.
Co mam zrobić?
Tam, gdzie wodzu jedzie.
Mam tam przyjechać, Kacper?
Kacper.
A Mateusz pojechał.
Yy, czekaj. Dupa. Jo, i tak to jest, kurwa.
O, sorry, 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 sorry. To nie miało tak być. Dobra, jedź, jedź Piotr, jedź, jedź, jedź.
Oj, Seba, Seba, i ty mi mówisz, żebym ja nie odpierdzielał, jak ty odpierdzielasz, ty gościu.
Ale tylko trochę i to było niecelowo.
O ta, no, ehe, tak se to tłumacz, ty.
Jedziemy jeszcze gdzieś?
No, nie wiem, czy jeszcze gdzieś jest kukurydza.
No, to takie chyba większe pole, nie?
Jest jeszcze.
To prowadź. Mamy jeszcze czasu trochę, także śmiało.
Do lasów teraz nie wjedziemy, bo nie ma jak.
Albo w sumie nie, jedźmy już z powrotem na P G R. Skończymy ten odcinek, będzie krótszy troszkę.
Dobra, to skręcamy.
To, bo usną wszyscy, jak cały czas te opryski, znaczy nawozy i jo.
No.
No właśnie.
A to dopiero pierwsza dawka.
No właśnie.
<laughs>
O, rozkręca się teraz.
Bo jeszcze chwasty?
Tak, potem Roundup, nie, i jazda.
I ogień w szopie.
A Roundupem.
Roundup jest dobry na wszystko, proszę ja was.
No teraz jedzie, teraz jedzie, Arek. Ja nie wiem, co naprawiłeś, ale zrobiłeś.
No widzisz, telepatycznie.
No odległość. Przez Wi-Fi.
No.
Mamy rok tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, ale przez Wi-Fi.
Ile na godzinę jedziecie?
Nie wiem, nie mam chudów.
Piotrek, ile na godzinę jedziesz?
Seba nie, Seba, Seba nie ma chudów, Seba ma grubów. Dobra, zjebałem to. Chujowy żart. Przepraszam.
Nie wiem w sumie co to miało być, ale...
<laughs>
<laughs> Sprawdzałem, czy wyhamujesz.
<laughs>
Ja wyhamuję, tu mam hamulce nowe. Tu są hamulce yy, czterotłoczkowe firmy Brembo.
Ale bym się wodzu cię...
Ej
Brembo?
Nie, w... A, no, wodza.
kurczę, znowu się zdusił.
No to elo Seba.
No elo, elo.
Hello, hello. <laughs>
Elo, here, pal...
Parnik here.
Parnik, parnik, here.
No parnik.
Pali.
Piekarnik.
Y, y, lat.
To było?
O Boże,
Ale
O, jaki
znowu.
fajny głosik.
transport.
Ja mam jeszcze ponad tonę.
Ja też.
Ja pewnie też. To jeszcze mamy na drugą, na te, na te następne pole
Ja mam.
Ja też mam ponad tona.
starczy. To teraz się ustawmy gdzieś tak, żeby po prostu już nie trzeba się chować do garażu, bo myślę, że jeszcze dzisiaj, to znaczy dzisiaj w grze, wiadomo.
Może tu po prawej.
W prawo, w prawo!
Widzę, że Piotrek też pomyślałeś o tym.
Ciekawe, czy o tym samym.
No tak.
Ojej, wyprzedziłem, jak tam mamy maszynę.
Aj.
Ej, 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 halo. Bo tutaj się stykamy końcówkami.
To halo.
Dobra, już. Patrzcie, no zostałem zjebkę od prezesa i, i tak to jest. No jedź, jedź, panie.
Czy jakiś słupek?
Pokaż, ja spróbuję.
Przecież tam słupek jest gdzieś. No. Po co tutaj wjeżdżałeś?
Tak.
To.
Mateusz.
Tak jest, dobra, mamy to.
Trzeba go wyciąć.
No, trzeba by.
Kierunek wyłącz.
Ty już sobie zakończyłeś nagrywanie?
Nie, no nie pożegnałem się jeszcze, to wiecie. Dobra, no ale ja myślę, że i tak, i tak już będziemy kończyć. Także dziękujemy serdecznie za obejrzenie, jeżeli ktoś wytrwał do końca.
Tak, dokładnie.
Dziękujemy i, i zapraszamy na kolejny odcinek. Myślę, że te odcinki będą się pojawiały nie, nieco częściej. Jako że
Gdzie następny będzie odcinek?
Nieco częściej, raz na rok.
yy, następny odcinek myślę, że mam nadzieję, że będzie u Piotrka na kanale. Także żeby nie było też tak.
<laughs> Zobaczymy.
No, ma, ma, miejmy nadzieję. Także zapraszam i dzięki. Na razie trzymajcie się. Cześć.
No pa, pa.
Cześć.
No cześć.